Witam was wszystkich. Sądziłem, że już nadszedł czas, żeby zrobić jakiś update co do tego, co robię, więc proszę bardzo, od tego właśnie jest ten film. Zacznijmy najpierw od mojego głównego projektu, czyli tego dużego filmu, nad którym pracuję już jakiś czas. I niektórzy zauważyli już, że ten film jest to Portal Sea Alive, który był taką specyficzną wersją portala, która miała y, dodatkowy content. I właśnie o tym robię ten film. Według mnie zrobiłem tak gdzieś może połowę, ponieważ przewiduję, że ten film może będzie trwał tak około dwadzieścia minut. I zrobiłem mniej więcej połowę tego filmu. Ale nie wiem, może ten film ostatecznie stanie się jeszcze dłuższy, ale aktualnie przewiduję dwadzieścia, może dwadzieścia pięć minut, jeżeli nie wcisnę wszystkiego, co chcę do dwudziestu minut. Więc jeżeli będzie coś więcej, to po prostu pewnie film ostatecznie stanie się dłuższy. Niektóre osoby może zdziwić, dlaczego tak długo pracuję nad tym filmem, bo no przecież jest to dwudziestominutowy film. Nie jest to chyba raczej aż takie trudne, żeby takie coś zrobić. Powodem tego jest to, że ten film jest robiony w trochę inny sposób niż zwykle. Ja w większości historii swojego kanału zajmowałem się tylko let's playami, więc nie wiem, większość jakby ta ja część wtedy filmu była już zrobiona, a ewentualnie jakieś poprawki czy wycinanie jakichś rzeczy mogłem zrobić dopiero jakby w edycji. I wtedy zajmowało mi to szybciej, bo w sumie jak już powiedziałem, większość filmu już po prostu jakby była na miejscu, co nie? Tutaj jest inaczej, bo to nie jest let's play, co nie? To jest film bardziej informacyjny, bardziej jakby, powiedzmy, dokumentalny, co nie? Który jest o wiele bardziej wyreżyserowany, ma gotowy jakby scenariusz i w ogóle, więc tam muszę najpierw nagrać footage, zrobić efekty, żeby to ładnie wyglądało, więc to nie jest aż tak łatwy proces jak przy moich typowych filmach, ponieważ no nie jest to po prostu ten sam rodzaj filmu. Drugim powodem tego jest to, że teraz zrobiłem sobie przerwę, bo mimo to, że zrobiłem mniej więcej właśnie połowę tych dwudziestu minut, które planuję, a przynajmniej które przewiduję, to wciąż zajęło mi to o wiele dłużej niż edycja przy moim typowym filmie. A nie chciałem, żeby wyszła z tego sytuacja jak z czwartym odcinkiem Cave Story, który jeszcze wciąż nie wyszedł. Bo jak już powiedziałem w jednym z filmów, robiłem to, robiłem to, robiłem to, robiłem to, ładnie to edytowałem, yy, miałem później tego dość i ostatecznie tego nie skończyłem w ogóle. Cały film wpadł w piekło deweloperskie, ja dostałem burnoutu i nawet nie chciało mi się już tego tykać, w ogóle nie chciało mi się edytować tego filmu ani sekundy dłużej. I nie chcę, żeby to samo stało się z tym filmem, bo czwarty odcinek z Cave Story mogę po prostu nagrać jeszcze raz, tak żebym nie musiał edytować tego filmu w ten sam sposób, jak robiłem to wcześniej, ale ze względu na naturę tego filmu, który teraz robię, gdybym yy, chciał porzucić tą wersję, to musiałbym robić wszystko od nowa. Dlatego zrobiłem sobie przerwę troszeczkę wcześniej, żeby nie dostać burnoutu, przez co przerwa ta będzie krótsza i ogólnie szybciej skończę ten film, bo gdybym miał burnout, to ta przerwa nie trwałaby z miesiąc czy dwa, a pewnie trwałaby pół roku, albo cały rok znowu, tak jak ostatnio.
Więc no, tak mniej więcej wygląda sprawa aktualnie z tamtym filmem. Jak dotąd to, co zrobiłem, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że wam też się spodoba. To jest mój największy film jak dotąd. Nie to, że największy jakby, jeżeli chodzi o to, co w nim jest, ale również o to, jak jest edytowany, jak jest zrobiony. To jest po prostu y, moje opus magnum jak na razie. I naprawdę jestem z tego dumny. Nie wiem, czy będę robił więcej tego typu filmów. Może kiedyś, bo fajnie się to robi, fajnie to wygląda i w sumie jest to ciekawy content, więc czemu nie? Ale wciąż mój kanał będzie głównie skupiony na let's playach, jak był zawsze. Mówiąc o let's playach, czwarty odcinek Cave Story będzie zrobiony na nowo, jak już powiedziałem wcześniej, będzie on zrobiony w stylu, gdzie edycja tego odcinka po prostu nie zniechęci mnie do jej kontynuowania. Oraz planuję kiedyś, nie wiem kiedy, ale chcę zrobić kolejny odcinek z miniserii Coś Innego, a dokładniej z Pink Heaven, bo w sumie to obiecałem. A Pink Heaven nie jest jakoś długie, byłoby łatwo to zedytować i w sumie mogłem po prostu wypluć ten odcinek na kanał, byleby coś było w trakcie, kiedy pracuję nad moim większym projektem. Więc prędzej czy później zajmę się tamtym filmem, wydam go, żeby po prostu, żebyście coś mieli i wrócę do pracy nad, wiadomo, moim głównym projektem. No i to wszystko. Powiedziałem, co chciałem powiedzieć, przekazałem, co chciałem przekazać. I jedyne, co mi teraz zostało do powiedzenia, to do zobaczenia w następnym filmie. Papatko.